Rosyjski satrapa grzęźnie na Ukrainie. Jego armia najwyraźniej została w minionej epoce. Nie widać w niej taktyki i choćby zwykłego sprytu. Komentarz generała Romana Polko.
Szczerze mówiąc, niespecjalnie jestem zaskoczony, bo otóż armia rosyjska, z tego co widać, została jeszcze w minionej epoce i atakuje masą, masą czołgów, masą artylerii, uderzeń rakietowych, a nie sposobem działania, taktyką, czy też sprytem działania, czy inicjatywą na polu walki. Otóż dawno armie zachodnie poprzez misję w Iraku, w Afganistanie, również polska armia w dawnej Jugosławii, no doskonale wiedzą, że no, trzeba przekazywać odpowiedzialność ludziom na niższych szczeblach dowodzenia, przejmować inicjatywę, że plan nie jest Bogiem i że nie może być dowodzenia w stylu rób wszystko, co ci każę, tylko stawiam zadanie i ludzie realizują to zadanie. Ta armia działa jak, tak jak ta w epoce feudalnej gdzieś, gdzie jest ten jeden wódz, postawił zadanie i oni po prostu jadą, niespecjalnie przy tym myśląc, giną, ponoszą straty i oczywiście Rosja tutaj kolejne masy pcha, którymi chce zapchać na początek pewnie wschodnią Ukrainę, na wschód od linii Dniepru, ale okazuje się, że również w tamtym obszarze, który no, podobno miał być przychylny dla Rosji, bo to przecież oni, patrząc na propagandę rosyjską, domagali się wsparcia pokojowego, no to tam już są zatrzymywani przez wojska obrony terytorialnej, które potrafią skutecznie wykorzystywać nowoczesne narzędzia pola walki. Mam na myśli chociażby javeliny, M T O ły, Stingery, czy też bezpilotowe tureckie drony.
Władimir Putin chyba nie miał pojęcia, co go czeka na Ukrainie, którą najechał w celu, jak głosi kremlowska propaganda, wyzwolenia braci Ukraińców spod banderowskiego faszyzmu. Ale bracia Ukraińcy nie wyszli na powitanie z kwiatami, za to przyczynili się do bardzo dużych problemów wojsk rosyjskich. Komentarz generała Waldemara Skrzypczaka.
Na dobrą sprawę w tej chwili Rosjanie poza potyczkami o charakterze taktycznym nie są w stanie i nie prowadzą żadnej operacji większej, ponieważ ich działania zostały zatrzymane skutecznie przez obronę ukraińską. Widać wyraźnie, że Rosjanie na niektórych kierunkach przygotowują się do obrony w obawie przed kontratakami ukraińskimi, które zadały im dotkliwe straty w rejonie Irpina trzy dni temu i w rejonie kierunków, w rejonie Charkowa, na północ od Charkowa też atak, kontrataki ukraińskich batalionowo, pancer, batalionowych grup pancerno-zmechanizowanych zadały im bardzo poważne straty, czyli wytrąciły z uderzenia. Generalnie, jeżeli Rosjanie są już dwanaście dni w walce Nie ma dopływu świeżych sił, związków operacyjnych z zewnątrz, a nie ma żadnych informacji o tym, że takie wojska idą, bo rozpoznanie satelitarne Amerykanie mają dobre i potrafią to pokazać, udokumentować. W związku z tym walczą wszyscy Rosjanie tym, co wprowadzili do, na Ukrainę. Ponieśli znaczące straty. Ukraińcy mówią, że w sumie zabitych, rannych i poszkodowanych około czterystu tysięcy, czyli można powiedzieć jedna czwarta potencjału, który wprowadzili na Ukrainę. To bardzo dużo. Więc jeżeli szukają dowódcy rosyjscy sukcesu, to moim zdaniem na sukces szans w tej chwili nie mają, ponieważ nie mają możliwości spotęgowania uderzenia. Oni po raz kolejny, już po raz trzeci zostały ich natarcie zatrzymane, po raz trzeci muszą dokonać przegrupowań, po raz kolejny muszą szukać rozwiązań strukturalnych, czyli jeżeli mieli cztery batalionowe grupy bojowe, to muszą z tych czterech, które mają po sześćdziesiąt procent stanów osobowych, zrobić dwie, żeby miały, miały potencjał bojowy.
Wojna się przeciąga, a Chiny się niecierpliwią, bo jedwabny szlak prowadzący przez Ukrainę jest zakłócony i przynosi Chińczykom straty. Sankcje miażdżą rosyjską gospodarkę, stąd też groźba atomowa w wykonaniu rosyjskiego satrapy. Komentarz profesora Mikołaja Iwanowa z Instytutu Nauk o Polityce Uniwersytetu Opolskiego.
No, Putin powoli robi się świadomy, że cała ta jego awantura z wojną przeciwko Ukrainie no, spełzła na niczym. No, nikt nie spodziewał się takiego, na Kremlu nie spodziewał się nikt takiego oporu Ukraińców, takich strat po stronie armii rosyjskiej. I przed Putinem powoli pojawia się widmo długotrwałej, krwawej, kosztownej wojny na Ukrainie. Oczywiście on na to nie, zupełnie nie liczył. No i dlatego próbuje znaleźć wyjście z tej dramatycznej sytuacji również dla niego. I dlatego nie, cały czas używa tego straszaka bomby atomowej. Cały czas podkreśla, że w razie zagrożenia istnieniu Federacji Rosyjskiej nie zawaha się przed użyciem bomby jądrowej, bomby atomowej. To jest, to jest najgorsze, co można dzisiaj obserwować, to co się dzieje na Kremlu.
Putin raczej się nie podda. Będzie chciał za wszelką cenę odnieść zwycięstwo, nawet za cenę zniszczenia całej Ukrainy. Jednocześnie w swym zaślepieniu ciągnie Rosję w przepaść. Dużą rolę mogłoby tu odegrać społeczeństwo rosyjskie, które podejmuje próby protestów, ale niestety jest silnie zastraszone i poddawane nieustannej, kłamliwej narracji medialnej. Komentarz Marii Domańskiej, eksperta z Ośrodka Studiów Wschodnich.
czwartego marca Duma Państwowa przyjęła we wszystkich trzech czytaniach ustawę, która pozwala karać karą więzienia nawet do piętnastu lat za rozpowszechnianie fałszywych wiadomości na temat działań sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej na Ukrainie.
Jednocześnie Komitet Śledczy i prokuratura straszą uczestników pokojowych protestów antywojennych odpowiedzialnością karną za ekstremizm rzekomy, czy za organizację masowych zamieszek bądź udział w nich, i to jest też do kilkunastu lat więzienia. Władze również wprowadzają powoli, przynajmniej starają się wprowadzić, totalną blokadę informacyjną w Rosji. Blokowane są kolejne strony internetowe, kolejne media, które obiektywnie informują o tym, co się dzieje na Ukrainie. Media się zamykają kolejne w związku z tym, że albo są blokowane, albo dlatego, że właśnie ta ustawa jest teraz wprowadzana, która no, każdego dziennikarza, każdą redakcję pozwoli ukarać wieloletnim więzieniem za mówienie prawdy o wojnie na Ukrainie. Do tej pory zamknęły się bądź zawiesiły działalność, to jest różnie formułowane, tak ważne media jak Echo Moskwy, jak telewizja Dożd, Deszcz. Zniknął również portal Znak kropka com. Również niektóre media regionalne już się pozamykały, między innymi słynna telewizja T V dwa z Tomska. W Rosji trwa też nagonka odgórnie eskalowana przeciwko zdrajcom narodowym. Mamy taką atmosferę takiej neosowieckiej, neototalitarnej, oblężonej twierdzy. I sytuacja jest taka, że w zasadzie w tym momencie już nie można wykluczyć żadnego rodzaju represji przeciwko tym wszystkim, którzy próbują protestować przeciw polityce władz, potępiać wojnę. Kary są drakońskie i też widzimy, że policja bardzo brutalnie zatrzymuje uczestników pokojowych demonstracji antywojennych. One trwają od dwudziestego czwartego lutego. Do tej pory ogółem zatrzymano ponad osiem tysięcy osób. Na razie większość kar to są kary administracyjne, kary aresztu po kilkanaście dni albo grzywny. Natomiast prawo rosyjskie przewiduje karę kilku lat więzienia i odpowiedzialność karną już w tym momencie za kilkakrotne naruszanie kodeksu administracyjnego, w tym momencie przepisów o zgromadzeniach.